W dniach 26-27 kwietnia odbyły się już 16. targi agrotechniki w Bratoszewicach, organizowane przez Łódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Na targach prezentowało się ponad 100 wystawców z całej Polski. Targi reprezentowały firmy zajmujące się sprzedażą nawozów, pasz, środków ochrony roślin. Większa część targów skupiała się na maszynach i urządzeniach rolniczych.
Targi Agrotechnika rozpoczynają cykl targowy Łódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Na targach wiosennych prezentujemy przede wszystkim maszyny, urządzenia, to co w technice rolniczej jest w tej chwili najnowsze, najciekawsze i co może się przydać w produkcji rolnej. Mamy około 150 wystawców z całej Polski. Natomiast te targi dopiero zaczynają cykl wystawienniczy ośrodka, a zatem przed nami jeszcze targi majowe w Kościerzynie koło Sieradza, letnie targi, Ogólnopolska Wystawa Zwierząt Hodowlanych oraz targi w sercu Polski. No i wieńczy wszystko Krajowe Dni Ziemniaka. Po drodze jeszcze mamy w Piotrkowie Rolszansę. Na pewno sporo ciekawych będzie wystaw, sporo interesujących rzeczy dla rolników z naszego województwa i nie tylko.
Podczas targów wręczone zostały puchary i nagrody zwycięzcom konkursu Maszyna Targów Agrotechnika 2008. Pierwsze miejsce zajął opryskiwacz Pilmet 1218 Plus wystawiony przez Agroma Kutno.
Nazywam się Sabina Bogdańska, jestem dyrektorem handlowym w Agromie w Kutnie. Od wielu lat współpracujemy z firmami, których dzisiaj prezentujemy na stoisku. Jest to firma Unia Group. W skład tej firmy wchodzi Unia Grudziądz, Pilmet Wrocław, Rolmasz Kutno, Famarol Brzeg i Famarol Słupsk. Dzisiejsza nagroda to jedna z maszyn, którą prezentujemy na tym stoisku. Producentem jest Pilmet Wrocław. Jest to bardzo dobra maszyna, jest to opryskiwacz ponad 1000 litrów pojemności.
Zdobycie tej nagrody gwarantuje również nam jako firmie prestiż wśród rolników, gdyż to jest bardzo dobra jakość. Komisja również, która wybierała nas do nagrody, oceniła ten opryskiwacz bardzo wysoko.
Akurat pierwszą nagrodę to zdobył opryskiwacz Pilmet. Jest to opryskiwacz z hydrauliczną składaną belką. Z głównych zalet to tutaj jest na pewno te hydrauliczna rozkładana belka, niezależne składanie lewej lub prawej strony, układ cieczowy oparty na rurkach kwasoodpornych, pełna automatyzacja i sterowanie komputerem. I to jest najważniejsze. Opryskiwacze te występują z belką 12, 15 lub 18 metrów, a zbiorniki mogą być 1200, 1600, 2000, 2500 litrów. I to jest nowość na rynku, cieszy się to bardzo dużym zainteresowaniem i to też widać tutaj poprzez te pierwsze wyróżnienie na targach.
Ponadto przez cały czas targom towarzyszyły szkolenia prowadzone przez doradców z Łódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, Inspekcji Pracy, Agencji Rynku Rolnego czy Agencji Restrukturyzacji.